Cześć, z tej strony Edyta. Dzisiaj chciałabym przygotować razem z Wami wegańską mozzarellę. Tak, jest to możliwe, robiłam ją już dawno, dawno temu. Trochę ten przepis odłożyłam do szuflady, a dzisiaj do niego wracam, ponieważ stwierdziłam, że jest to świetny czas, żeby właśnie to zrobić. Na początek będziemy potrzebować stu gramów orzechów nerkowca. Ja je wrzucę od razu do blendera i zamoczę. Nerkowce wypłukałam i zalałam wodą, tak żeby blender dał radę je zmielić. Jeśli będzie jej za mało, to oczywiście jeszcze jej doleję. Jeśli macie słaby blender, możecie je namoczyć. Wtedy będą bardziej miękkie dla blendera i bardziej przyjazne. Blender sobie całkiem nieźle radzi. Jeszcze trochę zmielę, bo zależy mi na tym, żeby nie było drobinek nerkowca, żeby on dał tylko ten pyszny, słodki smak. Teraz zobaczyłam w tym moim przepisie. Sama napisałam, że ma być dwieście mililitrów wody, a wlałam jej na oko. Więc po prostu pilnujcie tego, żeby tej, tej wody było dwieście mililitrów. Dokładam kolejne składniki i będę dalej mieliła. Tak naprawdę teraz to już jest kwestia wymieszania. Potrzebujemy jedną łyżeczkę soli, łyżkę płatków drożdżowych dla tego pysznego serowego posmaku, trzy łyżki mąki, raczej trzy łyżki skrobi z tapioki. Trochę musiałam się jej naszukać, bo wcale nie tak łatwo ją teraz dostać, ale może gdzieś tam w sklepie kupił. Trzy łyżki. Zrobię takie nieczubate. Czubata to by była pewnie jedna ogromna. Już trochę za dużo, dobra. I do tego jeszcze sok z cytryny. Potrzebujemy tylko łyżkę soku z cytryny. Wrzucamy wszystko do środka. Jak będzie za gęste, zawsze można jeszcze dodać wody. I teraz mieszamy. O, raczej blender miesza. Rozgrzewam patelnię i trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo to będzie teraz kilka minut ciągłego mieszania. Można to zrobić w garnku, można to zrobić na patelni. Ważne, żeby miało powłokę, do której nam nie będzie przywierało. Przyklejać się będzie, no ale żeby od razu się nie przypaliło. Widzicie, robią się takie gluty już.
Trochę teraz zmniejszę. O, masa już się fajnie ściąga. O to właśnie chodzi. Zobaczcie, to trwało trzy i pół minuty. Ważne, żeby ją ze sobą połączyć. No i od Was zależy, czy chcecie jedną kulkę. Ja robiłam wcześniej cztery. Ciut mało słona, ale będzie leżała w wodzie z solą, słuchajcie. No i słuchajcie, więcej tutaj nam nie potrzeba, bo to nie chodzi, żeby ją smażyć. Dobra, wyłączam. Tylko o to, żeby była zwartą masą. I teraz kolejna część. Trzeba zrobić z niej kulki. Teraz trochę dziwny etap, ale lekko zwilżonymi dłońmi nabieramy sobie masę. Możemy ją podzielić tak jak chcemy, nie wiem, na trzy części. Ona jest jeszcze ciepława. Formujemy kulki i wrzucamy do wody. Możecie tutaj zobaczyć, że u mnie w wodzie, chciałam, żeby była bardziej lodowata, <laughs> zamiast lodu pływa lód z tofu, który będę rozmrażać, więc mi to nie przeszkadza. Klei się do ręki. Zrobię trzy takie kulki i zostawiam na chwilę w tej wodzie. Ona się zrobi ciepła i będzie trzeba ją wymienić. Tak wyglądają uformowane kulki. Przekładamy je później do wody z solą i w ten sposób trzymamy je w lodówce. Będę zaraz zresztą próbować. I to chowam do lodówki, to zostawię na próbowanie. Jak smakuje na surowo? Kroi się normalnie, zobaczcie. Jest jeszcze trochę ciepła, taka kleista, ale serowa. Bardzo fajna. Co prawda z tego co pamiętam, no może nie smakuje tak jak mozzarella, jest słodka bardzo i ma mocno serowy posmak od płatków drożdżowych. Teraz sprawdzę, jak się rozpuszcza. Ponieważ mało jem pieczywa, więc nie miałam świeżego, musiałam sobie rozmrozić. I wezmę sobie, położę ją na to, na ten chleb. A trochę tutaj No tak dużo położyłam. I zobaczymy, jak ona się będzie zachowywała w piekarniku, czyli w airfryerze. Mało elegancką zrobiłam tą moją kanapkę. Nic tu nie położyłam oprócz tej mozzarelli. Nie mam pomidora akurat. <laughs> Dopiero będę na zakupach dzisiaj. Jest to mega gorąco jeszcze. Smakuje bardzo ciekawie. Trochę za suche, chociaż zielonego listka sobie dołożę. Słuchajcie, będzie super smakować na pizzy, na zimno, na kanapkach. Mnie wyszła taka trochę mało słona, więc jeśli chcecie, żeby była bardziej słona, to dodajcie odrobinę więcej soli. Poza tym moja się nie moczyła w solance, więc to też jest efekt tego. Niby biedna, jednak nerkowce. Ale tak naprawdę powiem Wam, że za te trzy kuleczki, no to wyjdzie mniej więcej jakieś cztery złote, bo trzeba jeszcze doliczyć skrobie z tapioki, sto gramów nerkowca, no to tak jak sprawdzałam w internecie, można kupić za dwadzieścia dziewięć złotych kilo, więc trzy złote, płatki drożdżowe, jedna łyżka, sok z cytryny, sól, no i skrobia z tapioki, która też kilka złotych kosztuje, a tu były trzy łyżki. Więc tak naprawdę za cztery sztuki tej mozzarelli, myślę, że nie, za trzy, za trzy sztuki mozzarelli, tak naprawdę trzy sztuki tej mozzarelli jakieś cztery złote. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten przepis. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, oczywiście zróbcie to. Dajcie swój komentarz, dajcie lajka i oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście zostali przyjaciółmi kanału. Będziecie wtedy mieli dostęp do niepublikowanych filmów.